Adam, Artur, o czym będzie wasz panel?
Nasz panel będzie o tym, jak dobrze włączać ludzi z innych kultur i innych języków do naszych organizacji, tak żebyśmy mogli razem dobrze i w dobrej kulturze ze sobą pracować.
Jak łączyć perspektywy, doświadczenia?
Tak, tak. Z jednej strony mamy chęć tego, żeby pracowali ludzie z różnych kultur w naszych organizacjach, dają nam nowe umiejętności, ekonomicznie często jest to uzasadnione, ale z drugiej strony daje to nowe wyzwania, ponieważ musimy łączyć ludzi, którzy często chcą pracować w tym swoim sosie, w tej swoim języku i rozumieć te same dowcipy. W związku z tym jest o czym rozmawiać.
Czyli możliwości i wyzwania.
Tak, jak najbardziej. Zapraszamy na Altwork.
16 października. Do Łodzi lub online.